Wybór lustra do łazienki wydaje się być prostym wyborem, dopóki nie zobaczysz, ile masz opcji. Ale spokojnie, mam trzy proste wskazówki, jak dobrać to idealnie. Lustro powinno być idealnie dobrane do umywalki, tak by wyglądało proporcjonalnie i efektownie. Ważny jest kształt. Okrągłe nadają lekkości. Prostokątne są bardziej klasyczne i praktyczne. Wybierz to, co pasuje do stylu Twojej łazienki. Wskazówka 3 to oświetlenie. Światło ma bardzo duże znaczenie. Wybierz lustro z podświetleniem LED, by dodać łazience nowoczesnego blasku. I voilà! Lustro, styl i funkcjonalność. Masz pytania? Daj znać w komentarzu.